Cześć widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobie otworzymy kolejne specjalne wydanie oficjalnego magazynu Pokémon. Ogólnie cały magazyn prezentuje się tak. I w środku mamy magazyn, dwa boostery, które tu się schowały, dwa funpaki jednak, no i takie specjalne gadżety. Z tego co widzę, tu jest notes, gumka i coś, co przypomina Pokebola. Otwórzmy i sprawdźmy. Jeśli chcecie więcej filmów y, o otwieraniu magazynów Pokémon i innych, napiszcie <clears throat> w komentarzach i, i zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał. Oraz jeśli chcecie, żebym przeczytał y, komiksy z tych magazynów i zrobił taką serię, to też zostawcie łapkę w górę i też napiszcie w komentarzach. Dobra, to może najpierw zacznijmy od tych gadżetów. Dobra, no to notes prezentuje się tak. Gumka to najzwyklejsza gumka, tylko że jest w kształcie Charizarda i jeszcze ma grafikę. No i ostatnia rzecz, która najbardziej mnie ciekawi, to właśnie jest ten Pokeball. Tylko nie mogę go wydostać. Dobra, to jest to. To chyba się otwiera tu. No i z tego co widać, to jest zwykłe opakowanie. Nie wiem, czy tu karty się zmieszczą. Poczekajcie chwilę, to sprawdzę. Dobra, no to załóżmy, że ta karta. Nie, to jest opakowanie raczej na ten notes i tą gumkę. I tylko tyle tu się zmieści w sumie. Dobra. Teraz przejdźmy do boosterów. Są dwa. No to najpierw otworzymy sobie funpaka z Fusion Strike.
Dobra, tu jest ulotka informacyjna. I teraz karty. No i reverse holo zwykły. Teraz otworzymy funpack, funpack z Paradox Rift. No i tu mamy też ulotkę informacyjną o serii, o aplikacjach Pokémon i takich tam. No i karty. I znowu reverse holo. Czyli z tego co wiem, w funpackach da się trafić tylko reverse holo, nic więcej. Teraz, teraz sobie przejrzymy magazyn, co w nim jest. No to tu jest jakieś zadanie, gdzie trzeba jakieś ślaczki robić, czy coś takiego. Y, gdzie trzeba, z tego co widzę, jednak dopisać ewolucję Pokemona. Kolejne zadania. No i tu się właśnie zaczyna komiks. Jeśli chcecie, żebym zrobił serię z czytania tych komiksów, no to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzach. Kolejne zadania. Tutaj informacja o Pokemonach typu wodnego i lodowego. I tutaj plakaty. Piplup, Chimchar, Eevee, wybierz swoją drogę i Two True Week. Kolejna część komiksu. Jakieś informacje. Kolejne zadania. I tu chyba plakat? A nie, gra planszowa. Tutaj jest napisane. Tutaj kolejne chyba pionki do gry planszowej albo coś, co ma zastępować karty. No i tu rysunki zwycięzców konkursu. No i tu są szczegóły konkursu, nagrody i kupon, żeby wysłać. Tutaj są informacje o dwóch Pokemonach typu walczącego.
Tutaj kolejne wydanie e, i opisane, co będzie w nim. No i tutaj taki pote- Pokédex, w którym można sobie zaznaczać Pokemony, które się zobaczyło w książce, czy coś takiego. No i reklama. A wracając do tej reklamy nowego wydania, to możliwe, że ją kupię. No i też zrobię z tego odcinek. To było, było na tyle. Pa.